Czy cena złota przekroczy w tym roku 3000 dolarów za uncję? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W połowie lipca złoto osiągnęło nowy rekord 2487 dolarów za uncję, no a później przyszła korekta niemal o 200 dolarów. Skąd te wahania? Co dzieje się ze złotem?
Złoto miało się naprawdę bardzo dobrze, co było związane z takim wzrostem oczekiwań na to, że Rezerwa Federalna w końcu rozpocznie obniżki stóp procentowych. Przyszło to po tym, jak inflacja w Stanach Zjednoczonych spadła mocniej od oczekiwań do poziomu 3%. Również inne dane gospodarcze tak naprawdę nie wypadają zbyt dobrze w USA, więc to doprowadziło do tego, że no jednak inwestorzy zaczęli zdecydowanie silniej oczekiwać tych obniżek stóp procentowych. No i oczywiście gdzieś tam pojawiły się spekulacje, że biorąc pod uwagę to, co dzieje się w wyścigu wyborczym w Stanach Zjednoczonych, no to teoretycznie Rezerwa Federalna mogłaby się zdecydować nawet na przedwczesną obniżkę w lipcu. Jest to mało prawdopodobne, ale oczywiście gdzieś tam takie spekulacje się pojawiły. Stąd wzrost cen złota do niemal 2,5 tysiąca dolarów za jedną uncję. Natomiast no później oczywiście gdzieś tam mieliśmy osłabienie złota, co związane było z lekkim umocnieniem się amerykańskiego dolara. Ogólnie, jeżeli popatrzymy sobie na rynek, to dolar jest w tym momencie no zdecydowanie mocniejszy niż było to jeszcze kilka czy kilkanaście dni temu, choć oczywiście z drugiej strony mamy też bardzo mocnego jena japońskiego, więc to gdzieś tam daje szansę na to, że złoto powróci do wzrostów. Niemniej no, tym czynnikiem, który tak naprawdę w największym stopniu jest takim motywatorem dla złota, przynajmniej teraz, no to są te oczekiwania dotyczące stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Drugim takim czynnikiem jest oczywiście wyścig wyborczy w Stanach Zjednoczonych. Ostatnio przetasowania. Donald Trump będzie miał zupełnie nowego przeciwnika, prawdopodobnie obecną wiceprezydentkę Kamalę Harris. I tak naprawdę w polityce amerykańskiej zrobiło się zdecydowanie mniej pewnie, ponieważ no, biorąc pod uwagę to, co działo się w ostatnich w zasadzie 2 miesiącach, no to można było oczekiwać, że Donald Trump wygra te wybory no dosyć pewnie, natomiast teraz wkradła się niepewność, chociaż Donald Trump jest w tym momencie takim no, zdecydowanie mocniejszym kandydatem niż Kamala Harris, no to jednak jest dosyć spora niepewność, ponieważ Kamala Harris może wprowadzić taką świeżość wśród Partii Demokratycznej. Niemniej chciałbym tu powiedzieć przede wszystkim, że potencjalna wygrana Trumpa jest to być może taki powrót takiego zagrania reflacyjnego, który no, jeszcze kilka lat temu był takim głównym tematem. Jest to związane z tym, że polityka Trumpa może doprowadzić do tego, że przynajmniej oczekiwania inflacyjne dosyć mocno wzrosną. Nie sama inflacja, no to będzie zależało od wielu czynników, ale trzeba przyznać, że Donald Trump będzie skupiony przede wszystkim na przemyśle krajowym, na tym, żeby sprowadzić więcej produkcji do kraju, więc to może pobudzić wzrost płac. Druga rzecz to oczywiście wojna handlowa z Chinami czy również z innymi krajami, która może doprowadzić do tego, że oczywiście ceny wzrosną, ponieważ po pierwsze będziemy mieli nacisk na to, żeby kupować produkty krajowe, które są droższe, a druga rzecz, że oczywiście te produkty zagraniczne mogą być obarczone dodatkowymi cłami, więc no, potencjalna kandydatura Trumpa może oznaczać wyższą inflację, więc to z kolei może prowadzić do tego, że złoto ponownie będzie traktowane jako takie zabezpieczenie przed inflacją. Przypomnę, wielokrotnie o tym mówiłem w wielu mediach, że złoto zachowuje się najlepiej, kiedy oczekuje się wzrostu inflacji, a nie kiedy inflacja jest wysoka, więc jeżeli teraz będą rosnąć oczekiwania inflacyjne, to złoto może nas ochronić przed właśnie ewentualnym takim wzrostem tych oczekiwań.
To jak dalece jest prawdopodobne, że złoto może dojść do ceny 3000 dolarów?
Jest to prawdopodobne ze względu na to, że nawet jeżeli popatrzymy sobie na skalę ruchu z pierwszej połowy tego roku, no to początkiem stycznia mieliśmy cenę około 2000 dolarów. Ten poziom na stałe został przebity w tym roku i już w zasadzie niewiele razy poniżej tego poziomu zeszliśmy i
No od początku roku złoto podrożało o 16%.
tak, i jeżeli mieliśmy cenę na początku 2000, a teraz niemal 2500 dolarów, no to nie można wykluczyć, że w drugiej połowie roku ta cena również zyska podobnie. Natomiast no, trzeba będzie do tego z pewnością bardziej takiej gołębiej polityki ze strony Rezerwy Federalnej i innych banków centralnych. No i również właśnie takiej być może obawy przed inflacją. Z drugiej strony obawa przed inflacją może z kolei spowodować, że Fed już nie będzie taki skory do tego, żeby stopy procentowe obniżać, więc tak naprawdę no właśnie ten czynnik związany z powracającą inflacją ma dwie strony medalu, czyli z jednej strony szukamy właśnie aktywa, które pozwoli nam chronić się przed inflacją, czyli jest to złoto, ale z drugiej strony obawa o powracającą inflację może doprowadzić do tego, że stopy procentowe wcale nie spadną.
To popatrzmy jeszcze na złoto z perspektywy polskich inwestorów, czyli dołóżmy do tych rozważań ryzyko walutowe, bo czy warto inwestować w tym momencie w złoto?
No, biorąc pod uwagę to, że ponownie mamy naprawdę bardzo, bardzo mocnego polskiego złotego, bo jeżeli popatrzymy sobie właśnie na wykres, no to widzimy, że mamy w tym momencie poziomy 3,95, polski złoty w stosunku do dolara, no ta para znajdowała się nawet poniżej 3,90, więc oczywiście z perspektywy tego, że mamy bardzo mocnego złotego, no to to powoduje, że oczywiście ten zwrot z inwestycji w złoto w ostatnim czasie nie był tak duży jak w ujęciu amerykańskiego dolara, ale to z kolei stanowi właśnie jakąś taką potencjalną okazję. Oczywiście złoto jest wysoko, jest drogie, jeżeli można tak to ująć i natomiast w ujęciu polskiego złotego już takie drogie bardzo się nie wydaje, więc moim zdaniem złoty jest w tym momencie nadmiernie mocny i jest szansa na to, że ponownie zobaczymy dolara powyżej 4 złotych, więc gdzieś tam to ryzyko walutowe może nam ewentualnie sprzyjać. Natomiast tak jak już też wielokrotnie mówiłem, złoto powinno być traktowane jako inwestycja długoterminowa, więc oczywiście można szukać tego odpowiedniego momentu. Takim momentem jest na przykład bardzo mocny złoty, ale raczej nie powinniśmy traktować złota jako aktywa spekulacyjnego. Do tego są inne instrumenty. Złoto raczej powinno być takim dodatkiem do naszych inwestycji, które gdzieś tam zapewnia nam jakąś większą ochronę, większą pewność co do tego, że nasze środki nie stracą na wartości.
O bardzo wysokich cenach złota rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzięki za rozmowę, Michał. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję również.